I trzymał mocno jej głowę pod wodą. Jej martwe ciało obciążone kamieniami tonie. A mnie nie wiem, jak długo prąd niesie w dół rzeki. W pobliże twojej wioski. Tam nie było nikogo, kto byłby mi bliższy niż ja sam. I nikogo bardziej mi obcego niż ja sam.
Bardzo dobra zdobycz.
Tak, Medeo, co za przypadek.
Powiedz, ile czasu potrzebujesz?
Ona mi ufa. Dałaby sobie wypalić piętno z moim imieniem.
To było genialne posunięcie zabrać ze sobą dziecko. Powiedz, kiedy się ulotnimy.
Ulotnimy? Źle zrozumiałaś moją wiadomość.
Zrozumiałam, że możesz dojść do pieniędzy. I myślisz o naszej przyszłości.
Medeo, ale nam się nie udało ze sobą.
Tyle razy odchodziłeś i tyle razy wracałeś.
Tym razem jest inaczej.
Ile razy było inaczej niż mówiłeś?
Medeo, wiesz, że nie możemy żyć razem, wiesz o tym.
Już od tylu lat wszyscy mówią Jason i Medea.
Nie dlatego, że tak chcieliśmy, nie my tak postanowiliśmy.
Tak, a kto tak mógł postanowić?
Zmusiły nas okoliczności.
Okoliczności.
Konieczność.
Już wtedy nie miałeś nic poza pięknymi ustami, którymi potrafiłeś przemawiać.
Byłaś jedyną, której opowiedziałem moją historię.